No weź, dasz radę. Mówiłem, że więcej tego nie zrobię. <clears throat> Klub Boskiej Brody. Nienawidzę cię. Marina Del Rey. Skanowanie otoczenia. Nie wyłączaj trybu ukrycia. Nikogo nie ma. Była tu. To jej mieszkanie. Są pozostałości nietypowej energii. Nie ma żadnych aktów własności na jej nazwisko, ale łatwo je podrobić. Magnetofon. Skanuj. A jeśli wcisnę play w rzeczy samej magnetofon i nie wstydzi w powie i nie wysadzi w powietrze mnie ani zachodniego wybrzeża. Nie byłaby to żadna niespodzianka. Skąd ona w ogóle wytrzasnęła magnetofon? Cześć, Toni. Tu Whitney.